Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem. A dziś do fotografowania w urzędzie nie jest potrzebna żadna zgoda, legitymacja, kurs liturgiczny, zwał jak zwał.
Podanie proszę.
Proszę bardzo.
Tak, i teraz kserokopię z podania proszę.
Kserokopię.
Może to mieć charakter bardziej luźny, humorystyczny, a może mieć to charakter wzruszający. Fajna rzecz. Pal licho, że to jest wszystko ustawiane. Jakie pułapki czekają na fotografa ślubnego w trakcie ślubu w plenerze? Co trzeba wiedzieć o ślubie humanistycznym? Jak wygląda relacja między fotografem a urzędnikiem? Jaka jest różnica w stosunku do relacji między fotografem a księdzem? Ślub w plenerze najczęściej początkującym fotografom kojarzy się z jakąś bajką i cudownymi, pięknymi zdjęciami. I oczywiście tak może być, ale czy tak jest zawsze? No nie za bardzo, bo ślub w plenerze ma też pewne pułapki dla fotografa ślubnego. Najbardziej problematyczne może być światło, ale o tym za chwilę. Jeżeli chodzi o fotografowanie w kościele, to już powstał jeden filmik na ten temat, więc dzisiaj skupię się na tym, co powiedziałem na początku, czyli na ślubach cywilnych i humanistycznych. Jeżeli chodzi o śluby cywilne, to do fotografowania w urzędzie nie jest potrzebna żadna zgoda, legitymacja, kurs liturgiczny, zwał jak zwał.
Podanie proszę.
Proszę bardzo.
Tak, i teraz kserokopię z podania proszę.
Kserokopię.
Możemy po prostu przyjść i fotografować. Sugeruję jednak, by przed samą ceremonią przyjść, przywitać się z urzędnikiem, zapowiedzieć, że będziemy wykonywać tutaj zdjęcia i że będziemy się zachowywać kulturalnie. Kultura to chyba tutaj podstawa, więc po prostu poruszajmy się w miarę dyskretnie, nie przeszkadzajmy, nie wchodźmy między urzędnika a parę, nie właźmy cały czas za plecami urzędnikowi. Starajmy się po prostu robić tak te zdjęcia, by nikomu nie przeszkadzać, bo też pewnie nie chcielibyśmy, żeby ktoś nam przeszkadzał w pracy. Urzędnik też tam jest w pracy, więc szanujmy jego pracę. Praca, praca, praca. Mówię tu cały czas praca. No właśnie, jeżeli chodzi o pracę w trakcie ślubu cywilnego, to warto mieć na względzie to, że te ceremonie najczęściej są dużo, dużo krótsze. W zasadzie to ślub cywilny składa się z wejścia pary młodej, krótkiej przemowy urzędnika Założenia obrączek, powiedzenia przysięgi i tyle. Więc cała taka ceremonia najczęściej trwa około 15-20 minut. Ja jednak z doświadczenia w Urzędzie Stanu Cywilnego w Katowicach wiem, że te ceremonie mogą być też dużo dłuższe. Kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Katowicach, jeżeli prowadzi ostatni ślub, udziela ostatniego ślubu w danym dniu, to często potrafi się rozgadać i taka ceremonia potrafi trwać nawet 40 minut. Także różnie wyglądają te śluby cywilne. Czasem jest to sucha, zwykła przemowa bez wielkich emocji, ale czasem urzędnik odpali coś dużo lepszego niż niejedno kazanie. Także wtedy też mogą się pojawić uśmiechy, łzy. Warto być czujnym. Temat ślubu cywilnego w Urzędzie Stanu Cywilnego bym zamknął. Tu nie ma większej filozofii. Przejdźmy do ślubów cywilnych bądź humanistycznych, ale przede wszystkim tych, które odbywają się w plenerze. Te piękne sceny sfotografowane w trakcie ślubu cywilnego w plenerze mogą się okazać tylko jakąś bajką, bo czasem oczywiście możemy trafić na fantastyczne warunki oświetleniowe, ale czasem to piękne światło może nam przeszkadzać. Kiedy? Jeżeli mamy godzinę 14 i ślub cywilny w plenerze i mamy lipiec, no to wyobraźcie sobie, jakie wtedy mamy światło. Najczęściej słońce jest gdzieś centralnie nad nami, uderza ono z ogromną siłą na przestrzeń, gdzie się odbywa ten ślub cywilny w plenerze. Para jest mocno doświetlona, a nie daj Boże, że pan młody jest w pełni naświetlony, a panna młoda stoi w cieniu. I się nam robi lekki problem, bo jak to wszystko sfotografować? Więc jeżeli boicie się ciemnych kościołów, to moim zdaniem one są niczym w stosunku do tego, co nas może spotkać w plenerze. Bo czy wyobrażacie sobie robienie sesji w godzinie 14 w środku lata? No światło jest, że tak powiem, średnie. Oczywiście można w jakiś sposób wykorzystać w trakcie, nie wiem, zdjęć jakichś w architekturze, ale generalnie no jest ono mocno przeciętne. Raczej ja takiego światła unikam. W trakcie reportażu nie możemy wybrać momentu, kiedy się odbywa ślub, więc musimy działać w warunkach zastanych i trzeba się z tym pogodzić, ale zaznaczam, że piękne warunki oświetleniowe nie zawsze się trafiają i warto być przygotowanym i mieć w głowie różne pomysły na ciekawe kadry, nawet jeśli warunki nie będą nam sprzyjały. Jak już jesteśmy w temacie ślubów plenerowych, to warto poruszyć temat ślubów humanistycznych, które z roku na rok stają się coraz bardziej popularne. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jest oczywiście dowód anegdotyczny, bo
Co to ma być, kur...
mówię to na podstawie swojego doświadczenia, ale tak, z roku na rok liczba ślubów cywilnych jest coraz większa, to raz, a dwa, liczba ślubów humanistycznych jest coraz większa. Kiedyś to były pojedyncze śluby na sezon, na dwa sezony nawet. W tej chwili mam ich po kilka na rok. Czym się je ślub humanistyczny? No, ślub humanistyczny to nie jest żadna urzędowa ceremonia. Jest tam najczęściej osoba, która po prostu prowadzi ten ślub, mistrz ceremonii, taka, która po prostu udziela symbolicznego ślubu parze. Nie ma żadnych ustaleń, co i jak musi po sobie następować. Jest to dużo luźniejsza forma. Także warto dopytać pary, jak jest przewidziany harmonogram danego ślubu humanistycznego, na którym będziemy fotografować. Najczęściej można się spodziewać ciekawych przemów pary młodej, fajnej przysięgi, wzruszającej, czasem czytanej z kartki, bo one są długie, te przysięgi wzruszające, więc warto być czujnym, bo może być sporo emocji. Ja uważam, że śluby humanistyczne to coś świetnego i miałem kilka sytuacji, gdzie para robiła śluby humanistyczne jako dodatek do ślubu cywilnego, żeby mieć też jakąś autorską przysięgę i poszerzyć to jeszcze o przemówienie mistrza ceremonii, który przygotowuje właśnie takie przemówienie do konkretnej pary, czyli poznaje wcześniej parę, dowiaduje się coś o nich i sprzedaje te informacje wszystkim gościom. Może to mieć charakter bardziej luźny, humorystyczny, a może mieć to charakter wzruszający. Fajna rzecz. Śluby plenerowe też troszkę mi się kojarzą z tym, czego nie lubię i jak ktoś mnie często obserwuje i widział większość moich filmów, to pewnie wie, jakie mam podejście do stylizowanych warsztatów, gdzie mamy udawany ślub w plenerze, piękne zdobienia, piękne kwiaty i wszystko po prostu wygląda cudownie. No to z tym mi się trochę kojarzą śluby plenerowe i właśnie tu jest ta pułapka. Początkujący fotograf idzie na takie warsztaty, widzi, jak to wygląda u kogoś innego na zdjęciach, pal licho, że to jest wszystko ustawiane. Więc idzie taki fotograf, fotografuje taki ślub, który jest w określonych warunkach w pięknym miejscu i potem idzie na reportaż i zderza się z rzeczywistością, bo nie wszystko tak wtedy cudownie i pięknie wygląda. Także strzeżcie się takich warsztatów i nie idźcie tą drogą. Mam nadzieję, że ten temat jest dla Was już teraz trochę czytelniejszy i jaśniejszy. Jeżeli macie jakieś pytania, swoje doświadczenia związane z ślubami plenerowymi, cywilnymi, humanistycznymi, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. Więcej krótkich treści znajdziecie na moim Instagramie czy TikToku. Serdecznie Was tam zapraszam. A na dziś to wszystko. Mięsistych kadrów życzę i do następnego.